Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciasty i dzisiaj przedstawię wam najlepszy niebieski ekwipunek do C S A. Ekwipunek, który jeżeli zdobędziecie kiedyś w przyszłości, nie będziecie się musieli już nigdy martwić o skiny, zakładając, że lubicie kolor niebieski i posiadacie trochę pieniążka odłożonego na stanie. Dlaczego ten kolor i taka półka cenowa, ktoś zapyta? Cóż, po pierwsze uwielbiam kolor niebieski i ktoś o tym wspomniał w komentarzu, więc więcej zachęcania nie musiałem mieć, no i postanowiłem takowy zrobić. Jednak jeżeli wy macie jakieś specyficzne ekwipunki na względzie, dajcie o tym znać w komentarzu, ponieważ bardzo często jednak te odcinki biorę z komentarzy waszych, a ja po prostu postaram się takowy zrobić. No teraz jednak rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia i picia, a ja zapraszam na materiał. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego C S A. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do trzydziestu pięciu procent ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, pobliczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze trzy transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet dziesięciu dolarów. Także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. I zaczniemy sobie dzisiaj od boskiego połączenia kosy i rękawic za około dwadzieścia sześć tysięcy. Nie mało wiem, ale za to jak ładnie ono wygląda. Mogłem pójść tutaj coś takiego jak Sapphire, ale stwierdziłem, że jest to dosyć przereklamowany skin, zwłaszcza że w C S dwa wygląda on bardzo zbliżenie jak Phase czwarty. Dlatego wybrałem tutaj coś bardziej unikalnego i poszedłem w Gamma Dopplera w Phase pierwszym oraz w Superkonduktory. Jednak jak widzicie, nie jest to byle jaki Gamma Doppler w Phase pierwszym, a mianowicie Karambit i dodatkowo Diamond Gem, który w połączeniu na pierwszy rzut oka z szarawo-ciemnowymi rękawiczkami nie jest może aż tak niebieski, jednak, jednak hola hola, jeżeli mamy być szczery, co do noża najpierw, jest to chyba na obecny moment mój ulubiony i najbardziej pożądany nóż w C S-ie. Problem to jednak jest taki, że trzeba znaleźć odpowiedni pattern, który ten niebieski nam zapewnia i jest to dosyć duży wydatek. Druga rzecz, a mianowicie rękawice. W C S dwa nie ma takich topowych niebieskich rękawiczek, które by tutaj siedziały. Tak jak inne kolory mają na przykład Pandorki, Hedgemaze czy Crimson Kimona, tak kolor niebieski najdroższe i może najlepsze w teorii co posiada to Amphibiusy, które jednak najlepiej niestety siedzą <laughs> z Brightwaterami, a to niestety nie jest najwybitniejszy skin. Dlatego też imo superkonduktory z tymi niebieskimi wstawkami, których może jest niewiele, jednak idealnie dopełniają się one wraz z Diamond Gemem. Kolejnie znajdziemy kałaszka Wulkana. Skin ponownie taki, który można powiedzieć, że przecież stricte dużo niebieskiego nie posiada i zapewne taki ktoś będzie mieć rację, jednak posiada on na tyle tego niebieskiego, że można go tutaj na spokojnie wstawić. Dodatkowo imo pasuje on z rękawiczkami, a więc dwa razy przekonywać mnie tutaj nie trzeba było. Poza tym, no co innego miałem tutaj wstawić? Blue Laminata? M cztery A cztery i skórka Poseidon, kolejny klasyk gatunku i jedna z najbardziej badasowych skórek, jaką możemy mieć zaraz obok Howla. Cudnie niebieska z mitycznym Poseidonem Naprawdę bombowo siedzi w łapie. Zamień oczywiście do M cztery z tłumikiem, w tej samej właściwie mitologicznej tematyce mamy chociażby Ikarusa. Kolejna M cztery, może niekoniecznie tania, ale według mnie znajdująca się zdecydowanie w topce M cztery, jakie są w C S ie. Różne patterny takowej również jesteśmy w stanie tutaj uzyskać, a więc na pewno ta wam siądzie. Do W P dalej, cóż, jest to troszkę według mnie przereklamowany skin, jakim jest Gungnir. W C S dwa jest on zbyt taki szklany, bym powiedział, ale może to właśnie jego urok. Z innych opcji w teorii była niby Meduza, ale ta jest zbyt ciemna jak na moje upodobania, więc postanowiłem pozbyć się takowej i po prostu wybrać Gungnira. Idąc dalej mamy Scouta Abyssa, zupełnie inna półka cenowa, bo koszt to jedynie złotówka, a jednak jest to jeden z najlepszych skinów do Scouta w grze. No ten tutaj to skórka zdecydowanie z tieru S. Uspik. Tutaj powiem szczerze, że przejadły mi się z lekka trochę te całe blueprinty i Royal Blue, dlatego też polecę coś nowego, Jawbreakera dokładniej, a mianowicie jest to nowy skin z dodatkiem koloru złotego, a raczej głównie jest on złoty z dodatkiem niebieskiego, tak o powinienem powiedzieć. Nie zmienia to jednak, słuchajcie, faktu, że walniemy jakąś niebieską naklejkę, albo też i nie, i po prostu ten Uspik naprawdę jakoś fajnie siedzi i wajbuje. Ze mnie do B dwa tysiące będzie to klasyk gatunku z płomieniem ognistym, siarczystym w postaci Fire Elementala, równie zacna skórka co i sam U S P. Co do Glocka natomiast natrafimy na pięknego niczym rozgwieżdżone niebo skina Twilight Galaxy. Co jak co, ale ta skórka siedzi fest mocno właśnie ze względu na ten powiedzmy O G efekt brokatu, które teraz próbują podrobić inne skiny. Kolejnie na naszej liście znajdziemy P dwieście pięćdziesiąt Undertow. Skórka stara jak świat, no i jakby nie patrzeć również droga, jak na to, że jest to zwykła P dwieście pięćdziesiąt, ale nie licząc Walencji jest to chyba nasz najlepszy strzał, jeżeli chodzi o niebieski zestaw. Dalej mamy T K Avalanche lub też pięć siedem Foul Play. Obie skórki posiadają raczej delikatne i takie jasne odcienie niebieskiego, ale również siedzą one w tym całym zestawie. Natomiast jeżeli wolicie grać z C Z-ką z jakiegoś powodu, to tutaj polecę skórkę Poison Dart. Ciekawy pattern skina, no i po prostu sam skin w sobie całkiem niezły. No a Digiello? Cóż, tutaj na pewno mogę kogoś zdziwić, ale wybrałem Heat Treated. I tak jak nie lubię skinów typu Case Hardened, nawet powiem więcej, nie znoszę ich, tak tutaj jeżeli weźmiecie ten bardzo intensywny niebieski pattern, wygląda on kurczę całkiem fajnie. W tym wypadku trzymam pattern sześćdziesiąt dziewięć w stanie Field Tested, także no sami widzicie, jak wygląda, jak jest według mnie ładny i potrafi być po prostu genialny ten gagatek. No i przede wszystkim jest on niebieski, także nic dodać, nic ująć. Jeżeli jednak wolicie z jakiegoś powodu R osiem, nie oceniam tutaj, to zawsze znajdzie się tutaj skórka Lama Cannon w stanie fabrycznowym, aby tego niebieskiego po prostu właśnie było jak najwięcej, ponieważ gorsze stany tego niebieskiego posiadają mniej. Natomiast ostatni z pistoletów, jakimi są beretki, posiadają skórkę Cobalt Quartz, niebieska, dopplerowa, czyste piękno. No i wróćmy jeszcze na chwilę do broni Rifle, gdzie mamy S G Alohe, czyli skórkę chyba najbardziej niebieską i z jakimś ciekawszym, to powiedzmy nazwijmy wzorkiem na sobie, ponieważ pozostałe niebieskie skiny są po prostu no metalowe. Do oga natomiast będzie to dość stary, chyba jak na dzisiejsze czasy Navy Murano, z tymi falowanymi i zakręconymi wzorkami, natomiast do Galila będzie to zimny Stone Cold. Natomiast po przeciwnej stronie barykady do Famasa natrafimy na Waters of Neptys z tym ciekawym efektem wody. No i teraz jeszcze przejdźmy sobie przez P M-y, gdzie mamy P dziewięćdziesiąt Astral Jormungandr, czyli skórkę z efektem Pearlescent, a więc po prostu zmienia się tutaj shift koloru. Mamy również Maga dziesięć Lavisgator, który ma mega intensywny ten kolor. M P dziewięć Stained Glass, czyli moją ulubioną M P dziewięć w grze. Kolejnie do wyboru znajdziemy również Umpa Primal Sabera, M P siedem Anodized Navy lub też zamienię M P pięć Liquidation, jeżeli ktoś woli z tą bronią grać. No i jeszcze na koniec ostatni z P M ów, czyli Bizon ze skórką Blue Streak. I na koniec jeszcze, moi drodzy, sekcja broni ciężkiej, w której mamy Maga siedem Justice, nowe Moon in Libra, X M A Frostbore, Obrzyna Serenity, M dwieście trzydzieści dziewięć Shipping Forecast, Negeva Man of War, słynnego Skara dwadzieścia Grotto oraz G trzy S G jeden Violent Murano. I moi mili, oto najlepszy niebieski ekwipunek w C S dwa, a przynajmniej taki, który ja bym brał, gdybym miał dokładniej sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści dwa złote i osiemdziesiąt osiem groszy. Nie mało, <laughs> zdecydowanie i na pewno można cenę obniżyć na spokojnie, zapewne jakieś sześćdziesiąt tysięcy, jak nie więcej, jeżeli wziąć by sobie inną A W P, kosę i rękawice. Jednak najlepsze to najlepsze. Także dajcie znać w komentarzu, co uważacie o tym zestawie i przede wszystkim jaki zobaczylibyście następnym razem. A teraz ja bardzo dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!